Hejka, witam w kolejnym odcinku z Super Auto Pets. Zapraszam do pierwszego, jeżeli nie widzieliście. My dzisiaj próbujemy ponownie i... Hmm, hmm, hmm. Dobra, albo nie, nie chcę tego świerszcza, dawaj coś innego. Komar. Mrówkę z przyjemnością tu wrzucę i jeszcze jednego komara. Na razie ich nie łączymy, bo się nie opłaca. I nazwiemy się srebrne mięśnie. Dobra. Jakiś, myślę, myślę, że teraz wygramy. Jakiś prosty team do grania. No jasne. Bez problemu. Pyk, snajpy, nie ma was. Ten wrzuci. O nie, temu miałeś wrzucić. A, to jednak remis. No dobra. Remis też ok. Bez wygranej ani bez straty życia. Dobra, bubr się przyda, bo później sobie go sprzedamy i zyskamy na tym. Czy my chcemy ekspić mrówkę? Tak średnio. Choć w sumie później ją sprzedamy i... Sprzedamy i... Znaczy sprzedamy. Wrzucimy taką... Yy, taką tabletkę i wzmocnimy jakąś mocniejszą jednostkę, bo te nas nie interesują w ogóle. Dobra, idziemy dalej. Chcę, żeby to na komara wrzuciło. Oho. Jakiś gość z jaskinią. Jako skin. Miałem jakieś skiny, ale totalnie się nie mogę zalogować do konta tego w tej gierce. Wyskakuje jakiś error, więc przykro mi. No i znowu remis. Więc ja skin, jeżeli chodzi o skiny, teraz, teraz będę miał tylko choinki, no bo święta. Pa, pa, pam, początek rundy. Hmm. Otrzymaj plus jedną monetę. Nie, no lepsze są rzeczy. Dawaj mi coś ciekawszego. Eee, coś ciekawszego. O, to sobie zamrozimy na później. Dobra, musimy dać łabędzia, który wydaje dziwne dźwięki. Ty nas nie obchodzisz, bierzemy komara na drugi poziom i ty nam się przydasz. Okej, i wejdzie nawet tutaj idealnie. Nie wiem, czy teraz wygramy, nie jestem tego taki pewien. Bobra później sprzedamy. Oj, dwa za jeden chyba pójdzie. Na korzyść przeciwnika. Dobra, ale ten wzmocni komara. E, po nas? Ta, po nas. Dobra, to jest chyba strata dwóch żyć, tak? Tak. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Dobra, mamy słonia. To, co w poprzednim odcinku robiliśmy. Możemy próbować to jeszcze raz zrobić. Ale na razie to tak zostawimy chyba po prostu. Nie będziemy brać tego słonika. Chyba w kangura będę próbował pójść. Jak na razie kupimy sobie po prostu żyrafę.
Giraffe.
Giraffe. Żeby wzmacniała. Losowemu. Ty też dwóm losowym. No to zobaczymy. Fajnie, okej, może być. Pyk. Przyjmę z przyjemnością. Przyjmę z przyjemnością. Tylko zwierzakom obok. Mm, niefajne, tabletkę zostawię. Czy komara... Nie, komara nie będziemy raczej ekspić wyżej. Może łabędzia za to. Bo on będzie dawał nam monety. No, nie podoba mi się to, bo naszym głównym atakiem jest komar <laughs> w tym buildzie. Okej. Jeszcze ma jeża na koniec. Coś czuję, że to przegramy, szczerze powiedziawszy. Chyba że mu zestrze... A, nie zestrzelimy już. Ale jakbyśmy zestrzelili jeża. Fajnie, przeżyje jeszcze jeden hit. Ale nic to nam nie da. Kurczę. Jeżyk zostanie. No. Kolejne dwa życia stracone. Ale to nie jest ważne. Trzecie tiery. Hono tu. Sprzedamy cię, ale jeszcze nie teraz. Znaczy ty, ciebie wymienimy. A, no więcej golda, więcej golda, ale ja bym chciał jednak wygrać coś tutaj. Tak, tak. Jest kangur, dobra. To ciebie już nie będziemy potrzebować jednak. Zmiana planów. Ciebie przesuwamy tu. Ciebie tu, ewentualnie jeszcze inaczej. Żebyś ty przypadkiem... Trzymaj plus dwie monety. Dobra, możemy zrobić coś takiego. On da losowemu. Jeżeli on będzie atakował, on się będzie wzmacniał. Dobra. I została nam tylko kwestia, no jeszcze jeden reroll. Okej, to sobie zamrozimy. To wam pokażę później, jeżeli przegramy. I to też dostało nerfa, widzę, dobra. Ale jeżeli przegramy, to chyba, znaczy nawet dobrze. Nawet dobrze, powiem szczerze. Bo to wzmocni wszystkie jednostki plus jeden, plus jeden przy kupnie. Ale chyba jednak wolałbym wygrać. W sumie nie wygląda jakoś groźnie jego drużyna. Okej. Nie zabije mi komara. Skunks.
Żyrafę. Serio? Ale wygramy to, wygramy. Spoko. Te, tego, do tego ślimaka nie wiem, czy zostawiać, czy nie. Pierwszy win tak swoją drogą. Dobra, kij z tym ślimakiem. Próbujemy to wrzucić na kogoś. <laughs> Żyrafie wrzuciło. Kolejny ślimak, garlic. Tobie się przyda. O, otrzymanie rany daj najbliższemu sojusznikowi. To, to chcemy. Ciebie chcemy. Ty nas nie obchodzisz. Plus jeden, plus jeden. To nie. To ciebie chcemy. Plus cztery. Eee, dobra, jeszcze sprawdźmy właśnie. Super. Rozdymka. Totalnie nas nie obchodzi. Zupełnie pod coś innego się budujemy. Więc robimy tak. Sałatkę sobie możemy w sumie zamrozić. Wzmocnij jeszcze sobie kangura. Teraz tylko, żeby wygrać. O kurczę, nie fajnie. A nie, zabijesz go. Super. Fajna snajpa. Jeden za jeden znowu. Tutaj mamy problem. Bo on w ogóle tego kangura nie wzmocni. I dyntka. Jakby tylko cztery zadawał, to już byśmy wygrali. No ale niestety. Czwarte tiery, nic z tego się nie trafiło. Mamy tutaj zamrożone coś takiego. I, i no coś takiego. To też chcemy bardzo. Nawet bardzo chcemy. Dodaj jedną sztukę jedzenia w sklepie i obniż cenę całego jedzenia w sklepie o jedną monetę. Mm. Fajne, nie fajne. Szukamy dalej. Dobra. Ciebie. Ło, na poziomie drugim i trzecim plus jeden plus jeden. Drugim i trzecim, czyli teraz będzie wzmacniał tego, tego i tego. Szczerze, lepsze niż żyrafa. Zamrozimy cię. Później cię kupimy. Później, czyli w następnej rundzie. Ciebie to też... Dobra, to na razie wywalaj, to nam niepotrzebne. Komar. Pozbędziemy się go później. Albo nawet, mam jeszcze lepszy pomysł. Zostawimy żyrafę, a się po prostu pozbędziemy komara. I polecimy full pod kangura. Tylko on potrzebuje drugiego poziomu, żeby coś robić ciekawego. O kurde. O kurcze, ten rekin będzie tak potężny pod koniec. O, fajnie, że uderzyło akurat w wielbłąda. O fuck. O fuck, ale niefortunny trade. I to tak totalnie.
O kurczaki. O kurcze. Nie no, przegraliśmy na sto procent. A przypadkiem to nie jest ostatnia przegrana? Czy to już nie nasz koniec? Chyba tak nasz koniec? Niestety. Ta, koniec gry. Słabo. Trzy kostki. Za wygraną w poprzednim odcinku dostaliśmy sto. Teraz nic. Dobra. W jakichś innych odcinkach weźmiemy tą paczkę tygodnia, bo te są płatne. Ale na razie idziemy jeszcze raz na tryb areny. Bubr. Nie ma co zamulać. Kaczka. Reroll. I zostawmy tego komara w spokoju. Chodźmy z bobrem. Olbrzymie legendy. No to teraz z taką nazwą musimy wygrać. Nie ma innej opcji. Te zorientowane prostaki. Mm, trochę dyntka. Ja pierdzielę, już przegrana. Ale to jest pierwsza gra. Jedno życie. Ryba. Nawet jej nie zamrażam, po prostu wrzucę. Na razie to nie ma znaczenia. Te jednostki za jeden, jak dla mnie to jest tragedia. Bobra później połączymy, tylko na razie jeszcze może coś znajdziemy. O, ryba. No to zamrozimy. No, już nic nie znajdziemy. O, jeszcze jedna ryba, super. Dobra, dobra. Tylko mamy jeszcze w sumie jeden problem. Kurde. No, nie mamy czego wzmacniać tą rybą. Bo tych bubr i kaczki się pozbędziemy po prostu. Bobrów i kaczki się pozbędziemy. Bo jest, to jest serio useless. Ale tragedia. Znowu jedno życie, dobra. Kurde. Zróbmy tak. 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 Nie chcę iść pod słonia. Stra... Dobra, potrzebujemy go na razie. Dlatego postawimy na tył, żeby nikogo nie bił. Teraz to on będzie useless. Ajajaj. Jeszcze jednego bobra sprzedajemy. Pyk. Kurde.
Dobra, zrobimy tak. Damy tutaj rybę i tyle. Bo ryba wzmacnia ogólnie jednostki, ja wam to pokażę. No, może nie teraz. O, tutaj. Daj wszystkim sojusznikom plus jeden, plus jeden do punktów zdrowia i tak dalej, jeżeli się zleweluje. A ja tego nie chcę robić. O, on nawet też ma tak, taką samą strategię. Czyli taką na później, na late game bardziej. No i dobra. Dodo. No na nic mi, na nic. Coś innego, cokolwiek. Tą kaczkę też będę musiał sprzedać za chwilę. Dobra, sprzedajmy sobie teraz. Bo flaming się akurat przyda. Znaczy łab, łabędź, bo flaming też w miarę przydatny. Nawet bym go kupił, szczerze powiedziawszy. To sobie sprzedamy, da dwóm losowym. Tylko żeby rybie nie dał. No dobra, tej może, tej nie. I teraz tak. Zanim jeszcze wszystkich wzmocnisz, daj mi tu flaminga dorzucić. I teraz się połącz. Wzmocnij ich. Flaming po śmierci wzmocni ile? Plus jeden, plus jeden tych dwóch. Tą dwójkę. Owca chyba nas... Nie, ja nie lubię grać pod respiące się rzeczy. I za trzy. Szczerze, nic tu fajnego raczej nie znajdziemy, więc wrzucę bobra, a w następnej rundzie go po prostu sprzedam. I będzie profit. No. Ej, dobra strategia nawet. Nawet dobra. Dobra, nic specjalnego. Chyba powinniśmy to... Choć nie wiem w sumie. Tu będzie wymiana. Tu też. I tu remis. Okej. Remis akceptuję. Nie przegraliśmy, więc ślimaka nie mam na co kupić. Bobra... Albo jeszcze nie sprzedajemy. Sałatkę sobie zostawimy. Losowanko dalej. Słonik. Losowanko. No kurczę. Dalej, coś ciekawego. Dobra, mamy to, co chciałem. Kangur. Um... Masz najwięcej życia, więc najbardziej będzie się to opłacało. Tak zrobimy, wzmocnisz trochę kangura. Słoń jest do wywalenia ogólnie. E, flaminga nie chcę ulepszać, słonia również. Czosnek na ciebie, jeszcze nie. Szukajmy, może jeszcze będzie coś dużo bardziej wartego.
Rybę, żeby wszystkich wzmocniła? Nie głupie, nie głupie. Możemy sobie to zostawić akurat. O, a ciebie? Hmm. Zamiast słonia na przykład. Też ciekawy pomysł. Dobra, i teraz zrzućmy tego garlika, to sobie zostawimy. Dobra. Okej, okej, jest okej. Hmm. Nie jest to chyba jakiś mocny skład. Jego krab dużo nie zrobi, szczerze powiedziawszy. Co prawda mój kangur też jakoś super dużo nie zrobi. No, ale chociaż trochę. Dobra, super. Na moją korzyść. No i po nim. Kolejne zwycięstwo. Dobra. Odrabiamy się, odrabiamy. Mm, I teraz tak. Czosnek. Garlic, czy po coś nam jest potrzebny? Ja mówię czasami garlic, bo się przyzwyczaiłem z angielskiej wersji. Oho. Something about this. Okej. Może rybka. Może ryba? Dobra, wrzućmy ją. Spróbujmy. Ciebie w ogóle nie potrzebuję. No ciebie też tak za bardzo nie. Wywalaj w sumie. Coś lepszego się na pewno znajdzie, nie? Eee, podłabędzia. A w sumie na razie dobrze się tak postawił. O, dwóm losowym, nie? Coś lepszego, coś lepszego. Totalnie nic, dobra. Jeszcze nie tak. Choć w sumie nie opłaca się ich teraz łączyć, no. To zostawimy to tak i liczymy, że sałatka w niego nie trafi. Nie trafiła, super. To zrobimy jeszcze tak, żeby oni we dwójkę dostali buffy i, i tyle. Lecimy. Hmm. Okej. Nie pamiętam, co gąsienica robiła. Spożywa jedzenie w sklepie, okej. Czyli na razie... Na razie nawet nie jest aż tak mocna. No, tylko... No, to nam nic nie da, bo przeżyła. Byliśmy skazani na porażkę od początku. Ale teraz, dobra. Dobra, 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 dobra. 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 <laughs> Czekaj. Czekaj, jeszcze chwilkę. E, wszystkim obecnym i przyszłym zwierzakom ze sklepu. Dobra, robimy to tak.
Ale kozak! Dobra, i teraz tak, ja wam za chwilę pokażę, co to robi. Wielbłąd, tutaj do builda. <gasps> Ale zrąbałem! O, żeż, o cię panie, ale żem zrąbał. Ale zrąbałem, najpierw krowę miałem postawić. Ale misklik, o kurde. Bo krowa daje dwa mleka tutaj za darmo do sklepu. Dobra, w takim razie zmiana planów. To jest czas, żeby się pozbyć ryby. Fuck. Pozbywamy się ryby, dajemy krowę. Dwa mleka, pyk. I pyk. Super, ciebie potrzebujemy, ale misklik. Ciebie usuniemy później. Właśnie tym. Eee, I cyk, nic specjalnego, dobra. Liczymy, że później się coś w sklepie trafi. Ale misklik. To by było dużo lepsze, gdyby ta ryba została jednak. No trudno. Jakieś potencjalne boosty by były w przyszłości, a tak to to... O kurczaki. Ten kangur będzie niebezpieczny. Dobra, tylko jeszcze pozostał tutaj kolega. On będzie mocny, ale mój kangur mocniejszy. E, tylko nie wiem, czy to mi coś da. Chyba nie. Bo ten będzie miał... Dobra, ten mu zbije Melon Armora i mamy to. Mamy to. Easy. Dobra. Jak widzicie, potencjał w, kangu w kangurze jest. Wygraliśmy. Wow, to by też było mocne. Ale teraz to już za późno. Po nokaucie by dostało fajne statystyki, jak widzicie. Ale nie, nie, nie. Eee, ciebie usuniemy. Plus jeden, plus jeden. Yy, ciebie już możemy dodać. Losowanko. Yy, nie, no nie, nie zamrażamy. Szczerze nie wiem, czy się trafi coś lepszego. Yy, dlatego postawimy, zrobimy coś takiego. To nie jest zbyt mądre. O, jak się fajnie dodało. No dobra. Idziemy pod kangura dalej. Ja bym tą krowę sprzedał szybciej, no ale...
Niezbyt w sumie opłacalne, dwa za jeden. Ale dobra, tutaj może trochę nadrobimy. Dobra, wzmocnisz go, on się też sam wzmocni. Nie przeżyjesz tym razem, ale też się trochę wzmocnisz. Czy ty to przetrwasz? To będzie remis. Dobra, fair. Nie, wy... Aha, bo on mnie tyle nie zadał. Okej, okej, dobra. To fajnie, fajnie, fajnie. Super. Kolejna krowa. No to zobaczcie, teraz robimy tak. Tylko teraz, żeby nie zepsuć. Ciebie sprzedajemy. Melon Armor. O właśnie, to jeszcze zrobimy tak. Tylko chwilę, żeby właśnie teraz nie zepsuć. Najpierw tak. Świetnie. Właśnie chciałem, żeby kurczak nie dostał. Idealnie. Krowa. Dostajesz ty. Jeszcze raz ty. To kiedyś dawało plus dwa, plus dwa, dlatego było dużo mocniejsze. Okej. Sprzedajemy cię. Stawiamy żółwia. On będzie wzmacniał tego. Da mu Melon Armora. Przeżyje dodatkowego hita. Losowanko. Będzie go więcej wzma- będzie więcej wzmacniał kangurka. I jest jeszcze dzik, który będzie po prostu potężną jednostką poboczną za tego koguta. Ewentualnie małpa. Eee, nie wiem, co będzie lepsze. Dużo winów zostało do końca. Bierzemy małpę. Jeszcze jeden reroll i super, i super. Sprzedamy kurczaka, damy sobie to, to, to. Ten wzmocni kangura. Garlic będzie na kogoś tam i... No dobra, garlic w sumie wywalone. Dobra. Możemy jeszcze tylko dwie gry przegrać. Ta gierka wygląda dobrze. Chyba dość mocny teraz mam, będziemy mieli skład przynajmniej. Ale on też ma mocny, o kurde. O kurczaki pieczone. Dobra, ci się chociaż wymienią. Tylko ten Melon Armor zostanie zużyty na, jakiś, na jakąś pszczołę. No nie. Ale boli, ale boli. Przegrana. Zdecydowanie. Znaczy no teraz jeszcze przeżyję, ale teraz już nie. Ale boli. Pomijamy to. O. No nie wiem. Dwa Melon Armory, a ten i tak ma już garlic. To wywalone. Chcemy tylko jednego Melon Armora.
Najpierw chcę tobie dać czekoladę, teraz ty. Mleczko i mleczko. Do sprzedania lecisz. Teraz wlatuje małpa. Będzie wzmacniać łabędzia, który jest naszym głównym przychodem. Reroll. Mm, sushi super. Małpa zobaczymy. Jeszcze jeden reroll. E, szczerze, wywaliłbym małpę, nie liczył. A choć w sumie, jakby się druga trafiła, to by było świetnie. Albo czekolada, o właśnie. Potrzebujemy kangura na drugim poziomie, bo on tu na pierwszym to średnio, jak widzicie, coś robi. O kurczaki pieczone. O, freaking heck. Oj, mamy problem. On to przeżył jeszcze to w ogóle. Nie, wywalaj po prostu z tym twoim buildem. To jest koniec. Ale jestem zły. Znowu przegraliśmy. No dobra, no dzisiaj tak akurat wyszło. Próbowaliśmy pod tego kangura. Ja spróbuję jeszcze raz. Ale to już w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczonka i cześć.